O, i zobacz, dopiero widzisz, tutaj tylko kwiaty są widoczne, tak to krzew cały w przyrostach. No i tutaj na plantacji jest bardzo malutko kwiatów i dzisiaj zrobimy porównanie z drugą plantacją na życie w ogrodzie, więc będzie ciekawie. No to będzie piękna, gruba borówka. No i co, nie ma to się tutaj smucić, bo to one pięknie te krzewy porosną i za rok będzie super zbiór. A czemu tak mało tutaj kwiatów? No dużo takich plantacji właśnie w Polsce jest i Bluecropa będzie mniej. No mówi się, że to przez pogodę w sierpniu. Jakoś te pąki kwiatowe nie zawiązały, ale one dopiero zaczynają się tutaj pojawiać. A tutaj kilka dni przerwy z uprawianiem. I zobacz, jak to wszystko jest tutaj byle jak z tym perzem. No trzeba po prostu wyjeździć to i ten perz wykasować, bo zobacz no. I to we wszystkich uprawach w moim życiu to właśnie był największy problem. Perz. Następną tutaj robotą będzie koszenie w czereśniach, no na podkładce Gizela sześć, czyli Karłowa. No i tutaj te czereśnie już są widoczne. Wow, nad, tutaj z każdym dniem będą rosły, ale tu jeszcze trzeba poczekać na te spady, bo co roku też dużo spada czereśni, ale uuu, nie było mnie kilka dni, no i właśnie widzę, widzę, że coś tych czereśni będzie. I jedziemy teraz na drugą plantację oddzieloną o sześć kilometrów. No i zbliża się burza, a taka jest sytuacja z kwiatami na drugiej plantacji. Bialutko, więc można powiedzieć, że jest ich nawet za dużo. No może być problem właśnie z grubością borówek, bo to jest najważniejsze. Ale też tutaj dużej ilości kwiatów, też tutaj siły są na nowe przyrosty. No i tutaj jeszcze zakończymy odcinek atmosferą wiśniową. No i spore drzewa. Tam z góry też trzeba te owoce zdejmować, ale już podobno mówią, że nie będą kupować, bo pełne magazyny. No i tutaj zostały ostatnie kwiaty wiśni, no co nie będzie kilogram złotówkę. Też to muszą ludzkie dłonie zebrać. To się piętnaście lat temu płaciło sześćdziesiąt groszy za zbiór, to ci zostaje czterdzieści groszy. To tankować samochód, żeby na skup zawieźć, no to kilka stów. Więc tak naprawdę no, z takiej kwatery wiśni to dobry elektryk, mechanik jednego dnia zarabia, a tutaj trzeba cały rok, no jednak koło tego coś tam chodzić. Nawet chociaż kosić. No i teraz właśnie jechał sadownik traktorem, no i też w jabłoniach jest intensywna ochrona, no bo cały czas tutaj jest nad Grójcem mokro, czyli pada. No a z Kamczatką też no niby piękne krzaczyska, ale też tutaj w nich trzeba będzie tego owocu szukać i też ile tutaj trzeba naskubać kilogramów, żeby no móc się podzielić z rwaczem i też ten owoc dobrze sprzedać.
No tutaj w borówce znacznie tego owocu będzie więcej. No i chyba jest ta perspektywa, no bo też tutaj ludzie ten owoc bardzo lubią. No i cóż, chyba zobaczymy się w następnym materiale, więc subskrybujcie, łapkujcie. No bo tu myślę, że na dniach może przerobimy temat Duke'a, bo dziś był Bluecrop. Hej! O, idę i już człowiek będzie chciał podlać i się nie będzie podlewało. Więc też takie złączki wyskakują. Lepiej są skręcane. Lepsze.